Wyobraźcie sobie, że przychodzicie na odczyt testamentu, a wasi rodzice palą wam czek na 29 milionów złotych tuż przed waszymi oczami. Postanowili, że nigdy nic nie dostaniecie, ale pieniądze nie są najważniejsze. Chcecie wiedzieć, dlaczego nawet najokrutniejsza rodzina potrafi się pomylić w najistotniejszym? Zostańcie do końca, a zrozumiecie, czym naprawdę jest wolność. Nazywam się Michał Zieliński. Tego dnia założyłem eleganckie, czarne buty, których nie nosiłem od lat. Chciałem usłyszeć ten pewny stukot na marmurowej posadzce kancelarii adwokackiej, jakbym szedł na bitwę. Nikt na mnie nie czekał. Matka spojrzała przeze mnie, jakby byłem tylko zbędnym przechodniem w korytarzu. Ojciec nawet nie skinął głową. Siedział z założonymi rękami, twarz miał jak wykuta z kamienia. Moja siostra, Karolina, założyła nogę na nogę i podniosła okulary przeciwsłoneczne na głowę, jakby zaraz miał ją odebrać szofer. Adwokat, mecenas Nowicki, poprosił wszystkich, by zajęli miejsca. Jesteśmy tutaj, aby odczytać ostatnią wolę Edwarda Zielińskiego, zaczął spokojnie. Na jego życzenie obecni są wszyscy najbliżsi krewni. Usiadłem ostatni, cicho, jak zawsze. Zawsze ostatni. Pokój pachniał starą skórą i woskiem cytrynowym. Uchwyciłem się tego zapachu, próbując powstrzymać drżenie rąk. Naprzeciwko mnie matka bawiła się perłowym naszyjnikiem, ojciec skrzyżował ramiona, jakby budował barykadę, a Karolina rytmicznie stukała paznokciem o podłokietnik. Gdy mecenas Nowicki otworzył teczkę, Karolina uniosła lekko brodę, przekonana, że wygrała jeszcze zanim się zaczęło. Państwa ojciec pozostawił bardzo konkretne postanowienie, powiedział adwokat i rozwinął śnieżno-biały arkusz. Córce, Karolinie Zielińskiej, kontynuował, pozostawia domek w Mikołajkach i gitarę Gibsona z 1959 roku. Karolina mrugnęła, wyraźnie zaskoczona. Oczekiwała czegoś więcej. To wszystko? Zapytała matka sucho. Mecenas nie odpowiedział, tylko przeszedł dalej. Karolowi i Annie Zielińskim, synowi i synowej. Spojrzał w stronę rodziców. Przypadają zegarek rodowy, kolekcja winyli oraz darowizna na cele charytatywne w wysokości 10 tysięcy złotych. Matka skrzywiła się, jakby przełknęła cytrynę. Ojciec prychnął. To jakiś żart? Burknął.
Mecenas Nowicki nawet nie drgnął. A teraz? Odwrócił się w moją stronę i zrobił pauzę. Michałowi Zielińskiemu zostaje przekazane całe zaplecze finansowe Edwarda Zielińskiego, 29 246 000 złotych. Zapadła cisza. Można było usłyszeć, jak pióro spada na podłogę. Co? Ryknął ojciec. Mecenas spokojnie skinął głową. Wszystko zostało sporządzone notarialnie. Decyzja została podjęta przez Edwarda osobiście, 3 miesiące temu, świadomie i bez żadnych nacisków. Niemożliwe. Podniosła głos matka. On się z nami nie kontaktował od lat. Zdradził rodzinę. Porzucił nas. Ojciec wstał, krzycząc. I teraz przychodzi po miliony? Mecenas wytrzymał ich krzyki, a potem wyjął spod stołu gruby kopert z czerwoną lakową pieczęcią z wyrytą ręcznie przez dziadka sylwetką konia. Moje palce drżały, ale wziąłem kopertę. W środku znajdował się złożony czek i krótka notatka. Dlatego, kto milczał i wytrwał, nie zostałeś zapomniany, widziałem wszystko. Nie zdążyłem przeczytać tego drugi raz. Ręka ojca wyrwała mi czek z palców. Co ty robisz? Zapytałem cicho. Nie odpowiedział. Tylko patrzył długo na czek, jakby nie wierzył własnym oczom. Matka chwyciła kartkę, rozerwała ją na strzępy. Rzuciłem resztki na stół. Milczałeś, czyli byłeś niewdzięczny. Zawsze byłeś egoistą, warknęła matka. Karolina oparła się wygodnie w fotelu i prychnęła. O, proszę, ofiara się znalazła. Zawsze grał biedną sierotkę. Dziadek po prostu go żałował. Nie odpowiedziałem. Ojciec wyjął zapalniczkę, podniósł rękę. Nie pozwolę ci kupić sobie miejsca w rodzinie, powiedział i podpalił czek. Mecenas wstał. Panie Karolu, to nielegalne. Ale było za późno, płomień ogarnął papier. Czek zwinął się, poczerniał i opadł jako popół do kryształowej popielniczki. Teraz jesteśmy kwita, rzucił cicho ojciec. Nie poruszyłem się. Nie mrugnąłem. Matka założyła ręce jak zwyciężczyni.
Oto, co się dzieje, kiedy zdradzasz rodzinę. Nawet nie przyjechał, gdy ojciec chorował, dodała z triumfem. Karolina patrzyła na mnie z pogardą. Jak na pogrzebie, patrzyłem na dym unoszący się znad stołu. Oni myśleli, że wygrali. Ale gra dopiero się zaczynała. Kiedy drzwi za rodzicami i Karoliną w końcu się zatrzasnęły, w pokoju zrobiło się niesamowicie cicho. Zostałem sam, nadal siedząc na tym samym krześle, czując w palcach zimny dreszcz po kopercie, którą jeszcze niedawno trzymałem w dłoni. Obok tlił się popół ze spalonego czeku w szklanej popielniczce. Śmierdziało przypaloną kartką i czymś starym, nieusuwalnym, jakby sam zapach był przesiąknięty żalem, który od lat wisiał w powietrzu tej sali. Patrzyłem na miejsce, gdzie jeszcze przed chwilą siedziała moja rodzina. Nikt nawet nie odwrócił się na pożegnanie. Jakby mnie tam nigdy nie było. W głowie wirowały wspomnienia ostre jak drzazgi. Widziałem znów te wszystkie chwile, gdy krok po kroku wypychali mnie ze swojego świata. Miałem 8 lat, kiedy Karolina dostała ogromny domek dla lalek na urodziny, a ja tylko książkę. Dla ciebie to i tak dużo, rzuciła matka z protekcjonalnym uśmiechem. Ojciec dodał z szyderstwem, tobie nie potrzeba zabawek, tylko rozumu, to sobie poczytaj. Wtedy po raz pierwszy zrozumiałem, jestem obcy. W szkole każdy mój sukces był dla nich powodem do przytyku, nie do dumy. Zdobyłem miejsce w olimpiadzie? No i co z tego? Karolina i tak lepsza, ojciec chwalił tylko ją. Każde moje osiągnięcie przekreślał jednym spojrzeniem. Nauczyłem się milczeć, żeby nie musieć czuć się winnym za to, że próbuję być sobą. I oto znów, po tych wszystkich latach, przypomnieli mi, gdzie jest moje miejsce. Nawet po śmierci dziadka, kiedy on jako jedyny wybrał mnie, oni próbowali odebrać mi ostatnią szansę na wolność. Nie próbowałem się bronić, nie miałem już sił, nie powiedziałem ani słowa, kiedy palili czek. Gdy matka biegała po sali z triumfem na twarzy. Gdy Karolina patrzyła na mnie z nienawiścią. Jaki był sens czegokolwiek udowadniać ludziom, którzy nigdy nie słuchali? W piersi było pusto, ale nie bolało. Po raz pierwszy od wielu lat czułem się twardo, jakby wreszcie przestało we mnie bić cudze serce. Dziadek zawsze powtarzał, wytrwasz, bo jesteś silny. Nie dla nich, dla siebie. Przypomniałem sobie, jak kilka miesięcy przed jego śmiercią wezwał mnie do kuchni późnym wieczorem, gdy wszyscy już spali. Zaparzył herbatę, milczał długo, a potem wręczył mi ciężką kopertę. Otworzysz, jeśli kiedyś przyjdzie ich dzień, powiedział. Wtedy nie rozumiałem, o co mu chodzi, ale jego spojrzenie było poważne. Teraz, kiedy wszystko dopalało się w popielniczce, wreszcie pojąłem. Wszystko, co uważali za swoje, było pułapką. Dla nich. Nie dla mnie.
W głowie zaświtała myśl, oni spalili nie to, co myślą. W kieszeni miałem coś prawdziwego, zaufanie dziadka. Jego słowa. Jego kopertę, którą nosiłem przy sobie przez wszystkie te lata. Wstałem z krzesła. Spojrzałem raz jeszcze na pusty stół, na resztki czegoś, co kiedyś nazywało się rodziną. I wyszedłem z sali, nie mówiąc ani słowa. Twarz miałem spokojną. Sylwetkę prostą. Nie obejrzałem się. Oni sądzili, że popół to koniec. A dla mnie wszystko się dopiero zaczynało. Jeszcze długo nie mogłem dojść do siebie po tej scenie w kancelarii. W mieszkaniu panowała przerażająca cisza. Nawet tykanie zegara wydawało się zbyt głośne. Poranek zaczął się od zwykłej, białej koperty, którą znalazłem pod drzwiami. Bez adresu zwrotnego. W środku znajdowała się krótka notatka, wydrukowana maszynowo. To, co spalili, nie było prawdziwe, skrytka 12. Trzymałem kartkę tak mocno, że na palcach zostały mi ślady po papierze. Nie mogłem od razu uwierzyć. Może to jakiś żart? Ale intuicja podpowiadała jedno, to nie przypadek. Otworzyłem szkatułkę, w której trzymałem stary, mosiężny klucz od dziadka. Zawsze myślałem, że to tylko sentymentalna pamiątka z młodości. W głowie krążyły mi słowa ostatniej rozmowy z dziadkiem, gdy wręczył mi ten klucz bez żadnych wyjaśnień. Zadzwoniłem do depozytariusza. Kobieta po drugiej stronie słuchawki potwierdziła spokojnie. Rzeczywiście, sejf numer 12 jest zarejestrowany na pana nazwisko. Do uzyskania dostępu potrzebny jest dowód osobisty i klucz. Zebrałem się szybko. Dokumenty, klucz, wszystko zmieściło się w małej torbie. W skrytce pachniało cytrusowym lakierem i metalem. Zaprowadzono mnie do małego pokoju z indywidualnymi sejfami. Klucz bez oporu wszedł w zamek. W środku znajdowały się tylko trzy rzeczy. Prawdziwy czek bankowy na 29 milionów złotych, list w brązowej kopercie ten sam, który miałem od lat, bo sam go tu przyniosłem, spełniając prośbę dziadka, oraz czarny pendrive w welurowym woreczku. Ścisnąłem czek w dłoniach. To, co spalili rodzice, było pustym formularzem. Dziadek wszystko przewidział, żebym miał prawdziwe zabezpieczenie. List czytałem wiele razy. Proste słowa wsparcia i miłości. Prawdziwy dar nie leży w pieniądzach. Trzymaj się tych, którym można ufać, pisał. Usiadłem na krześle w tej małej sali, próbując złapać oddech. Wszystko zaczynało układać się w całość. Całe to przedstawienie z czekiem było pułapką na chciwych.
Ostrożnie schowałem prawdziwy czek z powrotem do skrytki, zamknąłem ją i podpisałem się w rejestrze. Droga do domu minęła jak we śnie. Gdy wszedłem na klatkę schodową, wydawało mi się, że ktoś obserwuje mnie z samochodu zaparkowanego naprzeciwko. Nie odwróciłem się. Pierwsze, co zrobiłem, to próbowałem zalogować się do bankowości internetowej. System odpowiedział: dostęp zablokowany, proszę udać się do oddziału. Sprawdziłem skrzynkę mailową. Było tam powiadomienie o zawieszeniu wszystkich operacji. Firma ubezpieczeniowa przysłała wiadomość: państwa dane osobowe wymagają weryfikacji, w przeciwnym razie usługi zostaną wstrzymane. Byłem zdezorientowany, ale zadzwoniłem do banku. Automat odpowiedział, że mój rachunek jest chwilowo nieaktywny z przyczyn technicznych. Spróbowałem zalogować się na rządową platformę ePUAP. Komunikat: użytkownik nieznaleziony. Wtedy zadzwonił telefon. Nieznany numer. Pan Zieliński? Kobiecy głos był chłodny i urzędowy. Z przykrością informujemy, że według naszej bazy danych figuruje pan jako osoba zmarła. Zabrakło mi tchu. To jakiś błąd, wyszeptałem. Prosimy udać się do Urzędu Stanu Cywilnego w celu sprostowania danych, padła beznamiętna odpowiedź. Usiadłem na podłodze, obejmując głowę rękami. Teraz wszystko było jasne. Rodzice i Karolina nie tylko chcieli pozbawić mnie spadku, chcieli wymazać mnie z życia. Pieniądze to nie był ich cel. Chodziło o władzę i kontrolę. Przypomniałem sobie słowa dziadka: jeśli nie będą mogli cię pokonać, spróbują cię wymazać z powierzchni ziemi. To już nie była metafora, to się działo naprawdę. Od rana nie mogłem znaleźć sobie miejsca. Wszystko, co wcześniej wydawało się stabilne, nagle rozsypało się jak domek z kart. Moja tożsamość została wymazana z papierów. Karty bankowe nie działały. Dokumenty straciły ważność. Siedziałem z telefonem w dłoni, wciąż czytając to samo suche powiadomienie o śmierci, jakby mogło zniknąć, jeśli się wystarczająco długo w nie wpatrywać, ale to była rzeczywistość. Wiedziałem, że jeśli zamilknę teraz, skończą ze mną na dobre. Poszedłem do miejskiego archiwum miejsca, którego nigdy wcześniej nie odwiedziłem z własnej woli. Przy ladzie stała młoda kobieta w okularach, o surowym spojrzeniu. Podałem swoje dane, imię, nazwisko, datę urodzenia. Wpisała coś na klawiaturze i, nie podnosząc wzroku, powiedziała. Znaleziono pana zapis. Zamilkła. W moim głosie starałem się ukryć napięcie. Coś nie tak?
System wskazuje, że zmarł pan 2 tygodnie temu, odpowiedziała i obróciła monitor w moją stronę. Na ekranie widniały moje dane, imię, nazwisko, miejsce zgonu, wypadek drogowy. Był nawet numer aktu i skan aktu zgonu z mokrą pieczęcią. Nie mogłem oderwać wzroku. Moje imię. Moje dane. Moja śmierć. W rubryce podpisu bazgrał ktoś zupełnie obcy, ale wszystko inne wyglądało przerażająco oficjalnie. Poprosiłem o kopię. Kobieta bez słowa wydrukowała dokumenty i podała mi je przez ladę. Jeśli naprawdę pan żyje, musi pan złożyć wniosek o przywrócenie statusu osoby żyjącej. Ale proszę przygotować dowody. Wyszedłem z archiwum i długo stałem na schodach, patrząc w przestrzeń. Ludzie spieszyli się do pracy, dzieci śmiały się na przystanku, a mnie jakby nie było. Jakby mój cień nie zostawiał już śladu. W głowie pojawiły się znowu słowa dziadka. Jeśli nie możesz ich pokonać wprost, użyj dowodów. Pojechałem do kancelarii notarialnej, do której dziadek chodził przez całe życie. W małej dzielnicy wszyscy się znali. Sekretarka rozpoznała mnie od razu. Mieliśmy coś dla pana, powiedziała, przeszukując sejf. Podała mi kopertę z pendrive'em i dwoma oficjalnymi listami. W pierwszym krótkie słowa od dziadka. Jeśli ci to przekazano, nadszedł czas, byś się obronił. Cała prawda jest w tych plikach. Wróciłem do domu i nawet nie zdejmując płaszcza, włączyłem laptopa. Na pendrive'ie znajdowało się kilka folderów, skany starych testamentów, notarialne potwierdzenia, listy dziadka do prawników, wydruki korespondencji, raporty aktywów, a nawet nagranie wideo. Każdy dokument był podpisany i datowany, w osobnym folderze leżały dwa testamenty, stary i nowy. W starym majątek dzielono między wszystkich członków rodziny. W nowym wszystko przechodziło wyłącznie na mnie. Tam też znajdowało się oficjalne potwierdzenie zmiany osoby zaufanej. Czysto? Jednoznacznie. Bez możliwości interpretacji. Patrzyłem na te dokumenty i czułem, jak z każdym kolejnym plikiem rośnie we mnie spokój. Żadnych łez. Żadnych wątpliwości. Pendrive zawierał także nagranie od dziadka. Siedział w fotelu, ręce trzymał na kolanach, mówił powoli, ale pewnie. Michał, jeśli to oglądasz, znaczy, że zrobili to, co przewidywałem. Pamiętaj, nikt nie może odebrać ci nazwiska, jeśli masz prawdę po swojej stronie. Wszystko widziałem. Zabezpieczyłem dokumenty, by cię nie mogli wymazać. Użyj ich, kiedy przyjdzie czas. Zrobiłem kopię wszystkiego, na chmurę, na zewnętrzny dysk, na dodatkowy pendrive. Jedną z nich ukryłem u zaufanej osoby.
Wieczorem zadzwoniłem do mecenas Sylwii Nowak. Widziałem ją kiedyś w sądzie, wzbudzała zaufanie. Spokojna, rzeczowa, bez tanich emocji. Sylwia przyjechała następnego dnia. Rozłożyłem przed nią wszystkie dokumenty, wydruk z archiwum, fałszywy akt zgonu, testament, pendrive. Przejrzała wszystko uważnie, nie przerywając mi ani razu. Przy takiej bazie dowodowej, powiedziała w końcu, nie mają najmniejszych szans. Przygotuję zawiadomienie o oszustwie, fałszerstwie dokumentów i próbie bezprawnego pozbawienia pana praw. W tamtym momencie po raz pierwszy od wielu dni poczułem nie strach, lecz siłę. Oni myśleli, że zniknąłem na zawsze. Ale teraz miałem coś, czego nie mogli już podważyć, prawdę. W dniu rozprawy obudziłem się jeszcze przed świtem. Prawie nie spałem. Pokój pachniał kawą, choć nie wypiłem ani łyka. W głowie huczało, jakby stałem nad przepaścią tuż przed burzą. Długo patrzyłem w lustro. Obca twarz. Zmęczone oczy. Ale w nich pierwszy raz od dawna było coś więcej niż tylko cień. Była siła. Adwokat Sylwia Nowak czekała na mnie przy wejściu do sądu. Spokojna, skupiona, bez żadnej zbędnej emocji. Tylko pewność i opanowanie. Przeszliśmy przez kontrolę i zajęliśmy miejsca w sali, gdzie już zbierała się cała moja rodzina. Ojciec, zaciskający szczękę tak mocno, że aż biały na twarzy. Matka w perłowym naszyjniku, ale z oczami jak lód. Karolina w drogim płaszczu, wpatrzona w ekran telefonu. Ich prawnik pewny siebie, nonszalancki, jakby wynik był już przesądzony. Sędzia zajął miejsce i chłodnym tonem odczytał cel rozprawy: spór o spadek, zgłoszenie fałszerstw dokumentów, podejrzenie działań przestępczych. Najpierw głos zabrał prawnik moich rodziców. Mówił głośno, z teatralnym zaangażowaniem. Twierdził, że od lat nie utrzymywałem kontaktu z rodziną. Że dziadek był niespełna rozumu. Że testament to oszustwo. Rozwijał przed sędzią akta, cytował fragmenty, kiwał głową, jakby sam siebie przekonywał. Potem nadeszła kolej Sylwii. Wstała bez pośpiechu, rozłożyła na stole dokumenty, Stary i Nowy Testament, potwierdzenia notarialne, zmiany pełnomocnictwa, pendrive i wydrukowane nagranie od dziadka. Sędzia obejrzał wszystko dokładnie. Przyszła pora na nagranie. Na ekranie pojawił się dziadek. Zmęczony, ale absolutnie świadomy. Głos miał pewny, spojrzenie jasne. Jeśli to oglądacie, znaczy, że ktoś z mojej rodziny próbował pozbawić Michała tego, co mu zapisałem z pełnym przekonaniem. Wszystkie dokumenty zostały podpisane dobrowolnie. Nikt nie wywierał na mnie presji. Każda próba zmiany mojej woli to przestępstwo.
Sędzia nie przerwał nagrania ani razu. Potem Sylwia powiedziała. Przekazuję oryginały aktów notarialnych, korespondencję z kancelarią prawną Edwarda Zielińskiego, dowody nacisków na spadkodawcę ze strony rodziny, zaświadczenia z archiwów i zapis wideo przekazania pełnomocnictwa. Poprosiła, bym sam opowiedział o wszystkim. Wyszedłem na środek sali i ze spokojem opisałem, jak odkryłem swój akt zgonu w systemie, jak zablokowano mi wszystkie konta, jak pracownicy banków patrzyli na mnie jak na ducha. Pokazałem sędziemu wydruk fałszywego aktu zgonu, razem z kopią mojego prawdziwego dowodu. Sędzia zadawał kilka pytań, rzeczowych, konkretnych. Słuchał bez przerywania. Kiedy ojciec próbował coś wtrącić, został natychmiast uciszony. Słowo dostała Karolina, ale tylko zamilkła, zaciśnięte usta, wzrok wbity w podłogę. Prawnik moich rodziców podjął jeszcze jedną próbę, mówił o mojej rzekomej alienacji, o braku lojalności wobec rodziny, o rzekomej niestabilności emocjonalnej. Ale sędzia przerwał mu w pół zdania. Fakty są jednoznaczne, powiedział sucho. Mamy tu do czynienia z fałszerstwem testamentu, próbą bezprawnego pozbawienia spadku, naciskami na spadkodawcę oraz spreparowaniem aktu zgonu. W sali zapadła cisza tak głęboka, że można było usłyszeć tykanie zegarka na ścianie. Nawet matka wstrzymała oddech. Sędzia ogłosił. Michał Zieliński zostaje uznany za jedynego prawnego spadkobiercę majątku i aktywów Edwarda Zielińskiego. Wszystkie inne roszczenia zostają odrzucone. Wobec zgłaszających Karola i Anny Zielińskich oraz Karoliny Zielińskiej zostaje wszczęte postępowanie sprawdzające w związku z podejrzeniem oszustwa, fałszerstwa dokumentów i próbą nielegalnego przejęcia majątku. Na czas wyjaśnienia sprawy na nieruchomości zostaje nałożony tymczasowy areszt zabezpieczający. Słuchałem i nie czułem triumfu. Tylko ulgę. Spokojną, cichą ulgę. Spojrzałem na rodziców. W ich oczach widziałem mieszaninę przerażenia, gniewu i bezsilności. Nie byli przyzwyczajeni do porażek. Nigdy nie musieli patrzeć w twarz komuś, kogo próbowali zniszczyć i nie zdołali. Kiedy wszystko się skończyło, wyszliśmy z Sylwią przed budynek sądu. Ludzie spieszyli się do pracy, słońce prześwitywało przez chmury, a ja stałem tam, wreszcie nie cień, nie duch, tylko człowiek z imieniem i prawem do własnego życia. Oni chcieli mnie unicestwić, ale teraz ich świat rozpadał się na ich oczach. Pierwsze tygodnie po rozprawie spędziłem na autopilocie. Każdego dnia nowe biura, wnioski, oświadczenia. Odbudowanie własnej tożsamości okazało się trudniejsze niż jej utrata. Musiałem na nowo udowadniać, że żyję nie tylko innym, ale i sobie. Że mam prawo do swojego nazwiska, do swoich pieniędzy, do swojej przeszłości.
Początkowo trudno mi było uwierzyć, że to już naprawdę koniec. W urzędzie proszono mnie o oryginały wyroku, patrząc z podejrzliwością, jakby sprawdzali, czy rzeczywiście nie jestem oszustem. W banku menadżer z drżącą ręką wydrukował dla mnie nowe dokumenty. Przepraszamy za niedogodności, powtarzał kilkukrotnie. Po tym wszystkim to zdanie brzmiało niemal komicznie. Uczyłem się na nowo być sobą. Nie synem. Nie bratem. Nie pionkiem w cudzej grze. Nie potrzebowałem już akceptacji ani bałem się zdrady. Każdy poranek zaczynał się od spojrzenia w lustro. Najpierw szukałem w sobie zmęczenia. Z czasem widziałem coś innego, lekkość, której nigdy wcześniej nie czułem. Pozwoliłem sobie spać przy otwartym oknie, postawić kwiaty na parapecie, kupić nowy obrus niebieski jak letnie niebo. Nie dzwoniłem do rodziców. Nie czekałem na list od Karoliny. Nie szukałem ich nazwisk w gazetach. Nie próbowałem dowiedzieć się, co się dzieje w ich domu. Pewnego dnia dostałem krótki list bez podpisu. Wygrałeś, mam nadzieję, że ci to wystarczy. Uśmiechnąłem się i wyrzuciłem go bez zastanowienia. Bo zwycięstwo nie polegało dla mnie na tym, by coś komuś odebrać. Prawdziwym zwycięstwem było coś innego, pokój. Przypomniałem sobie, jak dziadek mówił. W życiu masz dwa wyjścia. Możesz całe życie bronić się przed przeszłością albo zacząć budować swoją przyszłość. Wybrałem to drugie. Wieczorami wyjmowałem kopertę z jego listem i czytałem na nowo zdania, które kiedyś wydawały się zagadką, a teraz brzmiały jasno. On wiedział. Wiedział, do czego zdolna jest rodzina, gdy chodzi o władzę. Ale wierzył, że dam radę przetrwać i nie zatracę siebie. Nie chciałem się mścić. Nie chciałem ich niszczyć tak, jak oni próbowali zniszczyć mnie. Ja po prostu przestałem być celem. Przestałem żyć ich gniewem, ich potrzebą kontroli, ich żalem. A kiedy wszystko wokół wreszcie się uspokoiło, przyszło nowe, dziwne uczucie – wolność. Zrozumiałem, że teraz mogę sobie pozwolić na tak wiele. Pić spokojnie kawę w ulubionej kawiarni. Rezerwować bilety bez lęku, że mój paszport nagle okaże się nieważny. Spacerować bez myśli, że ktoś mnie obserwuje. Zacząłem odgrzebywać stare projekty. Czytać listy z przeszłości, które kiedyś schowałem ze strachu, że nikt nie zrozumie moich pomysłów. Teraz nikt nie mógł mi powiedzieć, na to nie zasługujesz, sam decydowałem, czego jestem wart. I co odkryłem najważniejszego? Że nawet mając całe to bogactwo, najbardziej cenię sobie spokój.
Pewnego dnia zaparzyłem herbatę, usiadłem przy oknie i pierwszy raz od miesięcy poczułem delikatną ironię. Życie nauczyło mnie puszczać w niepamięć nie tylko ból, ale też nawyk ciągłego oczekiwania na cios w plecy. Po prostu ja. Czasami, mijając wystawę, widzę swoje odbicie i uśmiecham się lekko, w tych rysach nie ma już lęku, ani potrzeby wyjaśniania czegokolwiek. Oni myśleli, że zostawiają mnie z niczym, a tak naprawdę podarowali mi wolność. Jeśli spodobała Ci się ta opowieść, zasubskrybuj nasz kanał, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, co o niej myślisz.